Jesienny rajd Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego zgromadził na szlakach sudeckich ponad 3,5 tysiąca uczestników. Wraz z drużyną pracowników Śląskiej Huty Baildon wspinamy się na jedną z najpiękniejszych tras wycieczkowych w Górach Stołowych. Trzeba koniecznie sfilmować rajdowców obok efektownej Głowy Murzyna. A teraz mamy w tle równie popularną sylwetkę wielbłąda. Celem rajdu jest upowszechnienie turystyki górskiej i popularyzacja piękna naszych ziem zachodnich. Zapada zmierzch. Ostatnie podejście do schroniska przy Śnieżnych Kotlach. Nocujemy oczywiście w namiotach. Nastroje doskonałe, tym bardziej, że w perspektywie mamy gorącą kolację. Kto nie chodził po górach, ten nie ma pojęcia, jak smakuje gulasz z kluskami. O świcie wszyscy są na nogach. Idziemy do Wałbrzycha, gdzie odbędzie się uroczyste zakończenie rajdu i rozdanie nagród.